Akcję protestacyjną zorganizowała grupa skupiona wokół profilu facebookowego Solidarni przeciw wstrząsom. Zebrał on sporą grupę ludzi, którzy mają dość uciążliwości, jakie zwłaszcza w ostatnim okresie wywołuje Zakład Górniczy Janina. Mowa przede wszystkim o wstrząsach powodowanych przez kopalnię. Zdaniem administratora tej grupy, skoro oficjalne spotkania nie przynoszą oczekiwanych rezultatów, mieszkańcy muszą sami pokazać, że mają dość. Stąd protest zaplanowany na ósmego maja. Początek przewidziano na godzinę dziesiątą. Uczestnicy stworzyli listę postulatów. Żądają między innymi ograniczenia wstrząsów, częstszych kontroli sieci wodociągowych i gazociągowych, objęcia całego powiatu strefą wpływów górniczych, powołania zaakceptowanego przez mieszkańców rzeczoznawcy do spraw szkód górniczych oraz szybszych procedur odszkodowawczych. Postulaty mają trafić do władz Zakładu Górniczego Janina w Libiążu. Równocześnie na profilu jego członkowie podkreślają, że ich działania nie są skierowane przeciw górnikom. Mimo to przez górników są inaczej odbierane. Jeszcze w kwietniu związki zawodowe działające w Z G Janina wystosowały pismo do mieszkańców powiatu chrzanowskiego, które przesłano także do ministra aktywów państwowych oraz samorządowców. Autorzy pisma podnoszą w nim między innymi, że są zaniepokojeni sformułowaniami, jakie pojawiają się w jednej z petycji, jakoby była łamana ustawa zasadnicza, a mieszkańcy lekceważeni. Zdaniem związkowców może to sugerować, że wstrząsy wywoływane są celowo, co jak piszą nie jest prawdą. Nie zgadzają się także z zarzutem lekceważenia mieszkańców, bo jak mówią, władze spółki podejmują działania mające na celu ograniczenie ich występowania, a cała działalność kopalni jest pod stałym nadzorem ekspertów. Równocześnie podkreślają, że kopalnia daje pracę dwunastu tysiącom ludzi, którzy pracują bezpośrednio w zakładzie górniczym lub w firmach z nim powiązanych. Podkreślają, że rozumiejąc obawy mieszkańców związane z wstrząsami, sami obawiają się o swoje miejsca pracy.